Rodzina to najważniejsza grupa społeczna, na której opiera się całe społeczeństwo. Miłość, wsparcie, poczucie bezpieczeństwa i wzajemnego szacunku to podstawa w rodzinie. Niestety nie każde dziecko może tego doświadczyć. Dysfunkcje wychowawcze występujące w rodzinach biologicznych lub zdarzenia losowe są powodem do rozłączenia rodziny i w konsekwencji poszukiwania dla dzieci rodzin zastępczych.
Od początku roku do dnia dzisiejszego tak naprawdę 35 dzieci musieliśmy umieścić w pieczy zastępczej. Była to piecza instytucjonalna lub też rodzinna.
Często jesteśmy zmuszeni te dzieci wywozić poza teren naszego powiatu do ośrodków, które znajdują się na terenie całej Polski. I to już niestety nie są sporadyczne przypadki. To nie tylko wiąże się z tym, że mamy zwiększone obciążenie budżetu. Już przypominałem Państwu, że wydatki na ten cel zwiększyliśmy o ponad milion, o prawie milion złotych i teraz sięgają one blisko 2,5 miliona, gdzie do tej pory to były kwoty około 1,5 miliona złotych. Ale oprócz tego coraz trudniej jest znaleźć miejsce. Już nawet nie chodzi o pieniądze. W związku z tym zdarzają się takie przypadki, że te dzieci, a często to są bardzo małe dzieci, 2-3-letnie, musimy umieszczać w ośrodkach, które znajdują się na przykład w okolicach Suwałk.
Mając na uwadze narastający problem, Rada Powiatu podczas ostatniej sesji podjęła uchwałę w sprawie podniesienia wynagrodzenia dla rodzin zastępczych zawodowych oraz rodzin pełniących funkcję pogotowia rodzinnego. Celem podjętej uchwały jest zwiększenie motywacji i zachęcenie nowych rodzin do pełnienia tej ważnej funkcji.
Zależy nam na tym, żeby dzieci, które są odbierane na terenie naszego powiatu, zostały umieszczone w rodzinach zastępczych na terenie naszego powiatu, z tego względu, że tak naprawdę piecza zastępcza jest tylko tymczasowa, nie jest to adopcja, należy o tym pamiętać i dziecko ma prawo do kontaktu z rodziną biologiczną.
Kontakt z biologicznymi rodzicami z pewnością będzie łatwiejszy, jeżeli nie będą dzielić ich setki kilometrów, a w konsekwencji możliwy jest powrót dziecka do domu rodzinnego. Każda rodzina zastępcza oprócz wynagrodzenia otrzymuje szereg dodatkowych świadczeń, objęta jest także pomocą ze strony PCPR.
Nasze rodziny zastępcze są objęte szerokim wsparciem specjalistów, między innymi psychologów, prawnika, lekarza psychiatry, specjalisty do spraw uzależnień. Oferujemy im szereg treningów, szkoleń. Są to treningi kompetencji życiowych, społecznych, rodzicielskich. Oprócz tego oferujemy trening zastępowania agresji dla dzieci.
Obecnie na terenie powiatu bolesławieckiego funkcjonuje 130 rodzin zastępczych, w których umieszczonych jest 150 dzieci. Natomiast zawodowych rodzin zastępczych jest 3, z czego jedna pełni funkcję pogotowia rodzinnego. To niestety za mało w stosunku do liczby dzieci wymagających pomocy. W Bolesławcu prowadzony jest nieustanny nabór kandydatów do sprawowania zawodowej pieczy zastępczej oraz prowadzenia rodzinnego domu dziecka. Zainteresowane osoby proszone są o kontakt z Powiatowym Centrum Pomocy Rodzinie w Bolesławcu przy ulicy Piłsudskiego 2.